Siemaneczko, z tej strony Jakubix. Dzisiaj zagramy sobie w Dogfoota. Dawno mnie nie było, to będzie nowa seria z Jackpotem już. No niestety, ale kończę i tego, przez przypadek nie to chciałem nacisnąć podczas nagrywania, no i wyrąbało mi i nie zdążyłem dwa drafty zrobić, no a się dwa mecze na drafcie. Dobra, lecimy dalej. I tak, mam nowy telefon, dostałem właśnie i dobra, lecimy. Szukamy kogoś słabego, żeby wygrać, tak? No. Zaczynamy oczywiście od dobrego kogoś, więc dobra, poczekamy sobie dalej. No. I będziemy tak szukać i tego. To jest najgorsze w AZ Screen Recorder, że nie widzę, ile ja nagrywam właśnie w tym, o, Screen Recorder. No ale dobra. Jest on, myślę, że lepszy trochę od Mobizena, bo Mobizen potrafi wywalić czasami, a ten no. Też nic. No i nie, postaram się jakoś intro wlepić tutaj na początek, <laughs> które trochę głupie jest, no ale dobra. Aha, dobra, super. Ja to wszędzie mam czerwone linie, <laughs> hehe, nie no. <sighs> Okej. Mamy kogoś, no Jezus. Dajcie kogoś słabego. Dobra, no i będziemy tak szukać i szukać nie wiadomo ile czasu, aż kogoś wreszcie normalnego. No, świetnie. Na jednego to 6%, no dużo. Na pewno wygram. Ech. Kurde, gdyby mi się dobre karty trafiły, to może i bym miał dobre szanse albo coś. No, jest troszeczkę lepiej, ale dalej jest źle. A nie, dobra, jest okej, jest okej. Mamy szansę to... Nie, dobra, mamy szansę to wygrać. Jest 1-0. Nie mogę tego przejść. Jest 2-1. Jest! Jeszcze tylko jedna wygrana, ale będzie dobrze. W ogóle dwa mecze 3-1 mam, no dobra. Jakby mi się ktoś słaby trafił, naprawdę byłoby super. I bym wygrał kartę tego... Jezu, weź słuchaj się. Paczkę to ty. O, ale będzie fajnie. Byłoby fajnie. Halo. Połączysz się? Dobra, wyjdę. Okej, dobra. Aktualny draft. Okej, lecimy. Dobra. No, mamy nowy telefonik i ładnie jest okej. No, dobra. Kto to? No, ktoś mocny.
Świetnie, ja już sobie wyjdę. No nie chcę na to patrzeć, jak ja przegrywam. Dobra. Krycha, ty. <coughs> Sorki. No boż. Ile? No może gdybym zaryzykował, może i bym wygrał, ale raczej nie. Ja wolę mieć, gdy mam 90-80%, bo po prostu kostek. Jakiś kostek się nam trafił. Dobrze, zobaczymy, czy mocny, czy dobry. Taki średni, ale tak. No o nie, dobra, do widzenia panu. No. Nagrywa, nagrywa, okej. Pietrak Dibis. Okej. Co to jest za formacja w ogóle? Jakaś dziwna. Jakie mi się ludziom dobre drafty potrafią. Ja cię kręcę. Nie, ja nikomu nie dam dać to, ja nikomu nie dam, to ty i koniec. Ja chcę trafić dzisiaj. Choć i tak wiem, że teraz będę bardzo długo szukał tego gościa. No dobra. Ale trudno. O, ludziska, ludziska. Mamy duże szanse. Tak, duże. Tak, bardzo. Ech, no świetnie. Więc ja nigdy takiego gościa na równego ze mną nie trafię, bo taki słaby mi się draft trafił, że to naprawdę. Ech, już myślałem, że ten też będzie w miarę okej. Nie no, kurde, trafię kogoś 130, 140 czy nie. Ja mam zaledwie 100. O, tak, tak, tak. Czy to jest taki słabszy? Tak, słabszy. O wiele. To ja jestem słabszy. No dobra. No niestety, bo mi się słabe karty potrafiały. Sebastian Gitara. O. <laughs> Do widzenia. <coughs> Jestem chory, więc nagrywam, bo czemu nie? No. Zrobiłem bardzo porąbane intro w ogóle. Serio ktoś używa tej słabej karty z tym combo? Chyba, że nie, no dobra, komuś mogło się trafić. Wezmę, że się dostanę. O Jezus, Sebastian Gitara, do widzenia, nie chcę pana gitary. Draft, draft, aktualny draft. Może kogoś trafię, może nie. <coughs> Kurde. To będzie słabszy? Nie, to będzie o wiele mocniejszy ode mnie. Kolejny się trafi, kurde. A może będę po prostu patrzył cały czas na procenty, a nie? Dobra, już sobie odłączę ładowarkę. Dobra. I lecimy. Oj, tutaj mogą być bardzo słabe procenty. Tak, wreszcie jest! Czy wygramy kartę to ty, czy nie? Mistrz draft. Jest!
<coughs> Jest! Jest! Jest to typak! Jest! Ludziska, mamy karty toty w tym odcinku, nie wierzę. Ale się udało. Super! O, jeszcze jakiś taki fajny, dobra. Sprzedajemy moje paczki. Jest Tured? Ło, taki też nie widziałem. Google, nie teraz. Dziękuję. O, aha, serio? Okej. I to typak, jaka się trafi. Jest karta toty, wow. Nie. Ja pierdzielę. Ronaldo. Ronaldo. Co? Nie wierzę. Trafił się Ronaldo. 10. level, 2 levele, lol. Co? Co się stało? Halo. Nie, ja pytam, ja szukam odpowiedzi. Halo. What? A kim jest Ronaldo w ogóle? On jest LW, nie? Czy kim? On jest LW. Szukamy teraz deku z LW. Jest, dobra, to teraz tylko wszystkie karty wyrąbać. Super. Naprawdę wow. No i co? Teraz robimy portugalski skład, no ale... What? Ronaldo. <coughs> Dobra, no za chwilę będziemy chyba kończyli. No. Dobra, no to myślę, że na tyle w tym